Porozmawiajmy teraz o logo. Canva daje szerokie możliwości, również pozwala stworzyć swoje własne logo. Żeby to zrobić, musimy przejść tutaj do sekcji szablony, czyli templates i w kategorii biznes wybieramy logo. A w bibliotece Canvy mamy do dyspozycji wiele gotowych projektów, ale tak jak w przypadku innych szablonów Canvy, nie polecam tworzyć tak naprawdę logo jeden do jednego, czyli po prostu tylko zmieniając tekst. Należy jednak dosyć mocno zmodyfikować takie logo, by było unikatowe. Musimy pamiętać, że dostęp do tej biblioteki projektów mają tysiące użytkowników i na pewno nie chciałabyś spotkać u kogoś innego logo, które ty sobie stworzyłaś. Ja pokażę Ci, jak można stworzyć właśnie takie logo, zmieniając gotowy projekt, który tutaj jest. Wybieram sobie na przykład taki oto projekt. Wybieram opcję użyj tego szablonu. No i zastanówmy się, co ja teraz mogę sobie z tym zrobić. Tutaj mamy różne elementy. Powiedzmy, że właśnie taki styl najbardziej mi się podoba, najbardziej pasuje do mojej marki. Ale powiedzmy tak, na razie sobie odsunę te gałązki, użyję ich, ale troszeczkę zmienię ich ułożenie. Najpierw zmienię sobie literę B na literę M jak Moon Project, a i zmienię sobie font. Na przykład na taki. Moja marka jest taka bardziej dynamiczna, kreatywna i taki odręczny font bardziej do niej będzie pasował. Umiejscawiam sobie tę literkę po środku. Następnie te gałązki zmniejszam, przesuwam, dopasowuję tak, żeby one mi się spasowały tutaj z tym kołem. Tę gałązkę sobie odwrócę i też zmniejszę, na przykład w taki sposób. Do tego dodam sobie oczywiście nazwę mojej marki, ale chciałabym też, żeby moja nazwa marki była napisana właśnie takim bardziej fantazyjnym fontem, więc wpisuję sobie tutaj Moon Project. A tutaj z kolei dopiszę taki, zrobię taki krótki dopisek, moje hasło, które jest związane z marką, czyli ubierz swoją markę.
Zmniejszę sobie ten napis i co widzimy? Widzimy, że ten font, który mamy wybrany domyślnie, nie ma polskich znaków diakrytycznych. Jak widzisz tutaj literki O i E są zupełnie podczytane z innego fontu, więc muszę wybrać taki font, który będzie miał te znaki. Ja skorzystam z fontu, który mam zaczytany, ponieważ korzystam z Canvy Pro, natomiast w Canvie również są dostępne fonty, które mają polskie znaki i są dostępne również w Canvie bezpłatnej, także z pewnością znajdziesz coś dla siebie. No i tak może wstępnie wyglądać takie logo stworzone. Jak widzisz, ja sobie jeszcze tutaj zaczytam jeszcze raz ten oryginał. Wygląda już nieco inaczej, pomimo tego, że wykorzystałam zarówno font, jak i te elementy, które były tutaj zaproponowane w tym logo, jednak to logo już wygląda zupełnie inaczej. Musisz pamiętać, że tych, takiego znaku, takiego logo, no niestety nie możesz zastrzec, ponieważ składa się on z elementów, które są podczytane w bibliotece Canva, do której mają dostęp inni użytkownicy. W osobnym filmie również opowiem Ci o zasadach dotyczących licencji przy korzystaniu z Canva. To tyle w tej lekcji. Bardzo dziękuję i zapraszam do kolejnej.